Szczęść Boże, siostry i bracia. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Maryi i świętego Michała Archanioła. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, bądźcie posłuszni i nawróćcie się. Miłujcie mego Syna obecnego w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Pilne jest, żebyście poświęcili się memu niepokalanemu sercu i żebyście szanowali Pismo Święte i prawdziwe magisterium Kościoła. Nie słabnijcie, nie zagubcie się w fałszywych nurtach, które was oddalają od prawdy ogłoszonej przez mego Syna. Módlcie się za Kościół mego Syna, bądźcie duszami wynagradzającymi przed tronem Trójcy Świętej. Utrzymujcie swoje serca wewnątrz mego niepokalanego serca, które jest tarczą przed złem. Bądźcie duszami wynagradzającymi Najświętszym Sercom i tym wzmacniajcie się duchowo wobec potrzeb, z którymi się mierzycie i będziecie się mierzyć. Utrzymujcie w dłoniach obfity plon dla dobra waszych braci, najpierw samemu się nawróciwszy, aby owoce, jakimi będziecie się dzielić ze swoimi braćmi, były owocami życia wiecznego, a nie skażonego ludzkiego ja. Dzieci, nawrócenie jest pilne wobec wypełniania się tego, co wam oznajmiłam. Pozostaję z wami, nie lękajcie się, jestem waszą matką. Mój syn mnie was powierzył. Nie porzucam was, zwróćcie się do mnie prędko. Na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. Błogosławię was moją matczyną miłością, Mama Maryja. Umiłowany ludu Boży, jako dowódca wojsk niebieskich wzywam was w tym dniu, w którym wspominacie naszą królową i matkę, pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej z Fatimy, do natychmiastowego nawrócenia.
Pilne jest, aby lud Boży stał się świadomy tej chwili, w której zbiegają się drogi historii ludzkości i by zdecydował się oddać się woli Bożej, poświęcając się niepokalanemu sercu naszej Królowej i Matki. Nawrócenie musi nastąpić teraz. Dlatego jest niezbędne, żebyście uznali się za grzeszników i wyspowiadali się, żałując za popełnione grzechy wraz z mocnym postanowieniem poprawy. Jesteście zaproszeni, by uczestniczyć w niebieskiej uczcie i by na ziemi być ludźmi wiary, nadziei i miłości. Ludzkość doświadczyła użycia źle wykorzystanej nauki, która utrzymuje was bezsilnymi wobec plagi tej choroby. Ci, którzy nie kochają Przenajświętszej Trójcy, ani naszej Królowej i Matki, dalej odmawiają nawrócenia w kluczowych momentach, w których już jasno rozpoznajecie przyszłość tego pokolenia. Razem z naszą Królową i Matką błogosławię was. Święty Michał Archanioł. W imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia oraz postu najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki, jako przebłaganie za grzechy swoje, braci, sióstr. Do tego ona, nasza mama, nas zaprasza i uzdalnia. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga Ojca orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. Prosimy Was też, módlcie się, byśmy dalej mogli dzielnie prowadzić ten kanał. Bóg zapłać.